Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca, ale też silna postać Platformy Obywatelskiej na Śląsku i w Zagłębiu jest naszym gościem. Dzień dobry, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Panie prezydencie, we wtorek, chyba we wtorek, poprzedzający to bardzo głośne już dziś głosowanie, po którym powoli opada kurz, był pan gościem Senatu i rozmawialiście tam państwo o perspektywie samorządowców, którzy spoglądali na te finansowe przymiarki. I potem pojawił się taki komunikat, że wysiłki samorządowców zostały storpedowane i że je wysadzono w powietrze. Pan też ma takie wrażenie?
Nie tylko samorządowców, bo na tym wysłuchaniu w Senacie byli również przedstawiciele organizacji pozarządowych i pracodawców i my prosiliśmy tylko jedno. My prosiliśmy o to, aby przesunąć głosowanie o maksimum 2 tygodnie po to, żebyśmy mogli jeszcze pewne rzeczy wynegocjować, ustalić, zwłaszcza w sytuacji, w której dzień później tak naprawdę po głosowaniu odbyła się Komisja Wspólna Rządu i Samorządu, gdzie przedstawialiśmy jako samorządowcy kolejne nasze postulaty, które zresztą zostały przedstawione i mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo już trochę trudniejszej pozycji negocjacyjnej, one zostaną jednak w dokumencie KPO, ale również w ustawach na przykład wdrażających zrealizowane.
I miał pan nadzieję albo takie wrażenie, że jest wola takiej dyskusji i że to jest kwestia czasu tych 2 tygodni?
Kwestia czasu, no, czas był potrzebny, to nie ulega dyskusji i dobrze o tym wiemy, a odnosiłem wrażenie, że nasza dyskusja nie ma najmniejszego sensu. Odniosłem takie wrażenie na sam koniec, gdy przedstawiciele Lewicy, którzy w niej uczestniczyli z panem Czarzastym na czele, nie zabrali głosu, nawet słowem się nie odezwali na te wszystkie tematy, o których żeśmy rozmawiali i po prostu po zakończonym spotkaniu wyszli. No to uznałem, powiem szczerze, że tak naprawdę wszystko już jest ustalone.
I jak pan potem napisał, powstała nowa parlamentarna większość?
No, ewidentnie tak, w parlamencie musi być co najmniej 231 posłów, żeby przegłosować ustawy. Koalicja rządowa miała 211. Dzięki Lewicy udało im się uzbierać większość i przegłosować. Także no zdecydowanie tak. Nie wiem, czy trwała, jak na długo trwała, ale ta większość w tym najważniejszym.
Właśnie o to
Trzeba zwrócić uwagę, że to był pewnie jeden z ważniejszych momentów w historii naszego kraju możliwe, tak?
chciałem pana dopytać.
Bo przecież to ogromne środki, które będą napływały, które będzie trzeba mądrze wydatkować i fajnie, gdyby, bo my mówimy, że tych pieniędzy nie chcemy, my chcemy tylko wiedzieć, w jaki sposób będą one wydatkowane i czy będziemy jako społeczeństwo mieli na to wpływ.
I ma pan jakieś wątpliwości? Pan nie wierzy w skuteczność nadzoru Komisji Europejskiej?
Panie redaktorze, ja wierzę w Komisję Europejską, ale ja jestem zwolennikiem, żeby nadzór, tak jak i mądre wydatkowanie, było nadzorowane przez Polaków i przez Polaków realizowane. Nie, żeby tu nie zabrzmiało jakoś nacjonalistycznie, broń Boże, ale ja bym chciał, żeby Komisja Europejska nie musiała ingerować w to wszystko, co się w naszym kraju dzieje i tego jestem zwolennikiem i po to mamy tworzyć komitet monitorujący. Dla mnie byłoby jeszcze lepiej, gdyby on się nazywał sterujący, gdybyśmy mieli jako samorządowcy, organizacji pozarządowej, pracodawcy wpływ również na to, jak te środki będą wydatkowane, jak będą przebiegać konkursy, jaki będzie ten podział taki dokładny już w tym końcowym okresie. To chciałbym, żebyśmy na to wszyscy mieli wpływ, bo to pieniądze nas wszystkich, wszystkich Polek i Polaków. I chciałbym, żeby do tego w żaden sposób nie musiała się mieszać komisja, bo ja jestem przeciwnikiem skarżenia się poza granice Polski na to, co się w naszym kraju dzieje. Także no, szukajmy rozwiązań tutaj, nie szukajmy gdzieś.
A komitet monitorujący to przecież jest instytucja, która dopiero powstanie. Może jest jeszcze czas na to, aby mieć wpływ na to, kto w niej zasiądzie, jakie będą jego kompetencje i wpływ.
Panie redaktorze, jako doświadczona osoba, bo przecież obserwuje pan scenę polityczną i dobrze wiemy, że pan ją bardzo dobrze rozumie, to zdaje pan sobie sprawę, że pozycja negocjacyjna dzisiaj no, jest zdecydowanie na niższym poziomie niż jeszcze parę dni temu. To nie ulega dyskusji.
Ale czyja pozycja negocjacyjna?
Strony samorządowej, strony opozycyjnej, organizacji pozarządowych, związków pracodawców.
Ale panie prezydencie, nie wierzy pan w to, że Lewica, która była tym języczkiem uwagi, bo jęzorem, rzeczywiście będzie się przyglądała nieco bardziej precyzyjnie temu, jakie warunki i jakie ramy będą wpisane w funkcjonowanie tego komitetu i wtedy postawi tamę, wtedy zachowa się inaczej niż tym razem.
Panie redaktorze, Lewica przegłosowała KPO, w którym jest 30% środków dla samorządów. My wnioskowaliśmy o 40%, a jeszcze w dodatku diabeł tkwi w szczegółach i okazuje się, że większość tych środków to są instrumenty zwrotne, a nie dotacje. Przegłosowali. Przegłosowali 75 tysięcy mieszkań, a gdy pan kwotę, która jest przeznaczona na budowę tych mieszkań, podzieli przez, nawet nie wiem, czy to średnia krajowa, mniej więcej 4,5 tysiąca za metr kwadratowy, to wyjdzie panu średnio mieszkanie 14 metrów kwadratowych. Przegłosowali komitet, którego nie ma i nie wiadomo, jak będzie funkcjonował, kto w nim będzie. I tak mógłbym jeszcze parę rzeczy powiedzieć. Przegłosowali na przykład to, że Zielony Ład w miastach będzie wdrażany poprzez również nie granty, tylko instrumenty zwrotne. Nie wiem, w jaki sposób, jaki ma pomysł Lewica na to, żeby samorządy zwracały środki za to, że będą powstawały nowe parki, nowe miejsca do rekreacji, jakieś miejsca, w których będziemy starali się ten Zielony Ład wprowadzać, bo chyba za bardzo w Polsce parków płatnych za bardzo nie ma, chyba że wracamy do lat, nie wiem, jeszcze sprzed II wojny światowej, że do parku mogli tylko wchodzić wybrani, którzy kupili sobie bilet. Także takie rzeczy zostały dzisiaj tak naprawdę przegłosowane i trzeba sobie z tego zdać sprawę i o tym mówić. Ja wiem, że to są środki. Kiedyś jest takie powiedzenie, że darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda, no ale bez przesady. Jednak akurat w tym przypadku to nie zdało egzaminu, bo tak jak powiedziałem, mogliśmy mieć konia klasy arabskiej, a mamy to, co mamy.
A dlaczego pan mówi, że powstaje plan wydmuszka i bardziej pożyczkowy niż pomocowy?
Dlaczego zostanie? Właśnie z tego, o czym mówię, bo na początku jak pan to jajko zobaczy, no to fantastycznie, no są środki, miliardy złotych do wydatkowania, których no mieszkańcy będą mieć duży wpływ, bo przecież samorząd to nie prezydenci, wójtowie, burmistrzowie, starostowie, tylko po prostu mieszkańcy i oni decydują, na co te środki są wydawane poprzez wybór swoich przedstawicieli. No ale potem jak pan zajrzy do środka, no to tych pieniędzy zostają kredyty, czyli coś, co wszyscy będą musieli spłacać. I proszę zwrócić uwagę, że bardzo często się nas krytykuje za to, że te kredyty są, że trzeba je spłacać, a rząd nam nie daje innego rozwiązania. Dla siebie zabezpiecza dotacje, dla swoich spółek Skarbu Państwa zapewnia dotacje, a dla szpitali powiatowych kredyt. No, proszę mi powiedzieć, przy tej mizerii finansowej, którą dzisiaj mamy, i ja nie chcę krytykować obecnych władz, bo problem finansowy wynika u wszystkich z tego samego powodu. No mamy COVID, mieliśmy COVID, mam nadzieję, słowo mieliśmy, jest coraz bliżej, i te problemy finansowe, czy to w służbie zdrowia, czy w spółkach samorządowych, czy w jednostkach samorządowych, właśnie z tego powodu powstawały. I też trzeba zwrócić uwagę, że tarcze, które były dla samorządów, ja już nie chcę mówić o RFIL-u, do tego wracać, choć pewnie wracać będziemy, jak te środki były dzielone, ale straty finansowe na basenach, w komunikacji, w obiektach kultury są ogromne, a najczęściej samorządy tutaj żadnych zwrotów mieć nie mogły, no co musi powodować mniejsze pieniądze w budżetach miast i po to, żeby realizować inwestycje, często samorządy się zadłużały. A przecież trzeba sobie zdać sprawę, że realizacja inwestycji, ja mogę się pochwalić, że w Sosnowcu zrealizowaliśmy inwestycji więcej niż zaplanowaliśmy na koniec 2019 roku. 2020 rok był rekordowy, bo uznaliśmy, że trzeba pompować pieniądze w naszą gospodarkę, remontować miasto, a w ten sposób pomagać przedsiębiorcom. Obniżaliśmy podatki i przesuwaliśmy terminy płatności. Rezygnowaliśmy z czynszów dzierżawy dla tych, którzy mieli zamkniętą działalność. I nagle się okazuje, że spółki Skarbu Państwa mają dostawać dotacje, budżet państwa w zdecydowanej większości dotacje, a samorządy w większości mają brać kredyty, między innymi tutaj sprawę.
Skoro przy tym jesteśmy, panie prezydencie, gdybyśmy założyli w istocie, że wychodzimy z tego kryzysu i że COVID się skończył, to w jakiej kondycji Sosnowiec wychodzi z tego roku zarazy?
Panie redaktorze, powiem, że patrząc na sytuację ekonomiczną miasta, nie tak złej, jak chyba wszyscy żeśmy myśleli jeszcze parę miesięcy temu, a już nie wspomnę, co myśleliśmy w marcu, w kwietniu ubiegłego roku, gdy to wszystko się zaczęło. Mieszkańcy, przedsiębiorcy no, robili co mogli, żeby te skutki kryzysu u nich były jak najmniejsze, a to przekłada się na sytuację finansową miasta, bo przecież to podatki, to przecież rozwój i to wszystko, co wokół nas się dzieje. My, tak jak mówiłem, staraliśmy się również ich wspomagać poprzez przesuwanie terminów płatności, poprzez redukcję czy podatków, czy czynszy w tych działalnościach, które były zakazane i mogę powiedzieć, że myślę, że razem z tymi tarczami rządowymi, które różnie funkcjonowały w różnych branżach, myślę, że udało się doprowadzić do sytuacji, że ja nie mam dzisiaj informacji, że jakaś tam ogromna grupa przedsiębiorców zamyka swoje działalności. Wręcz przeciwnie, cieszę się, bo mam sygnały, że wszyscy czekają na to, żeby z każdym dniem maja, bo dobrze wiemy, że w każdym kolejnym dniu maja będzie więcej możliwości rozpoczynać działalności, odrabiać straty. Także o dziwo nie jest, o dziwo, cieszmy się po prostu, nie jest tak źle, ale to jest też ogromna zasługa samorządu, bo tak jak powiedziałem, myśmy nie zrezygnowali z swoich inwestycji, myśmy je przyspieszyli tak naprawdę i zrealizowaliśmy prawie wszystko, co.
Ja wiem, ale to może znaczy, panie prezydencie, że cały ten KPO wam nie będzie potrzebny.
Panie redaktorze, to są środki, które, to co powiedzieliśmy, to wszystko działo się dzięki ciężkiej pracy, często wkładowi kredytów, środków zwrotnych, które musieliśmy mieć, żeby tą chwilową dziurę w budżecie jednak zasypać. To nie ma dwóch zdań, bo te kredyty wszystkim były potrzebne, no bo jeżeli mamy mniejsze wpływy z podatków, wpływy z różnego rodzaju opłat, które są zamrożone dla naszych przedsiębiorców, to ta dziura musi powstać. Także dzisiaj to KPO jest bardziej może potrzebne niż wtedy, bo wtedy robiliśmy wszystko na gorąco i dobrze, że nie mieliśmy projektów, planów, jak działać dalej. Dzisiaj właśnie ta wiedza po pandemii, to na co nam środki są potrzebne, gdzie trzeba zasypać pewne dziury, gdzie trzeba znaleźć nowe rozwiązania, ta wiedza jest ogromna i dlatego nią dzielimy się w polskim parlamencie z naszym rządem i pokazujemy, jak tą sytuację jeszcze bardziej poprawiać, żeby kryzys nie nastąpił za rok, dwa, trzy, bo dzisiaj te przedsiębiorstwa wychodzą, ale może się okazać, że nie wiem, ludzie nie wrócą do swoich firm, w galeriach handlowych nie będzie tyle ludzi, ile było i się okaże, że za rok, dwa będziemy mieć jeszcze większy kryzys wynikający z tego, co działo się podczas pandemii. Także te środki są dzisiaj niezbędne.
Niech pan powie, panie prezydencie, na pańskie oko, na ile ten moment będzie ważnym sprawdzianem dla metropolii? I czy ona w ogóle ma jakąś rolę do odegrania? Czy może się jakoś ustawić do kwestii tych środków i ich zagospodarowania?
Ja myślę, że oczywiście tak, bo przecież metropolię tworzą wszystkie samorządy, ale myślę, że jeszcze większą rolę do odegrania miałby, gdyby słuchano nas samorządowców.
W momencie, w którym to, o czym mówiliśmy, jeden z naszych postulatów, który nie jest wzięty na razie pod uwagę, mam nadzieję, że dalsze prace, bo przecież wczoraj kolejne spotkanie wspólne rządu i samorządu i organizacji pozarządowych i pracodawców i kolejne nasze dalej postulaty, które chcemy w jakiś sposób wprowadzać w życie, to na przykład przesunięcie nie 30, tak jak było mówienie, tylko tych, znaczy przekazanie tylko 40% środków w ramach KPO do samorządów bezpośrednio, do urzędów marszałkowskich. I proszę zwrócić uwagę, że mówimy o urzędzie marszałkowskim, który dzisiaj jest zarządzany przecież przez koalicję Zjednoczonej Prawicy, ale w żaden sposób nie boimy się, że te środki trafią tutaj, bo niezależnie kto jest u władzy w samorządzie, potrafi wydawać środki. I gdyby te środki skierować właśnie tutaj, zarządzać nimi poprzez ZIT-y, które bardzo dobrze funkcjonują w ramach obecnej perspektywy finansowej, jestem przekonany, że jesteśmy te pieniądze pod nadzorem społecznym bardzo dobrze wydatkować, tak żeby one...
Czyli jak pana dobrze słyszę, pan marszałek Chełstowski pańskim zdaniem sobie dobrze radzi z wydawaniem publicznych pieniędzy.
Panie redaktorze, razem sobie dobrze radzimy. Tak, samorządy, a Urząd Marszałkowski jest instytucją zarządzającą środkami europejskimi w ramach RPO. I tak, te środki są bardzo dobrze wydawane, bardzo mocno pomaga panu marszałkowi, pomagają ZIT-y, RIT-y. My potrafimy w ramach ZIT-ów dogadywać się w grupie kilkudziesięciu samorządowców, właściwie wszystkie działania są robione jednogłośnie, tam nikt nikogo nie przegłosowywuje, jesteśmy w stanie dochodzić do kompromisów i te środki, które mieliśmy w ramach tej perspektywy finansowej, która tak naprawdę się już skończyła, były bardzo dobrze i są bardzo dobrze wydatkowane, rozliczane i tutaj nie można złego słowa powiedzieć.
To ciekawe, bo słuchałem niedawno pana marszałka Chełstowskiego, który mówił, że ma powody, aby chwalić rozsądnych i zaradnych samorządowców lewicy, którzy głosują za mądrymi budżetami i mądrymi decyzjami. Jakby wpisując się w ten sojusz, który pojawił się ciut później na trochę większą skalę.
Panie redaktorze, znaczy sojusz z Lewicą, a kiedyś sojuszem, bo chyba teraz to już Sojuszu Lewicy Demokratycznej nie ma, tylko jest Lewica czy Nowa Lewica, w naszym sejmiku wojewódzkim jest od początku tej kadencji i ja nie wiem, dlaczego Lewica nie chce się do tego przyznać. Przecież wiele osób sprawuje funkcje kierownicze w instytucjach, spółkach. Żeby była pana jasność, nie ma w tym nic złego, bo przecież koalicje się tworzą i współrządzi się w samorządzie, współrządzi się w Polsce, tylko trzeba to otwarcie powiedzieć. No nie można mówić, że jest się przeciwnikiem tego, co się dzieje, nie można na marszach latać, jak to się odbywało, czy robić sobie jakieś zdjęcia z gwiazdkami, które w wulgarny sposób mówią o obecnych władzach, a w tych władzach być i te osoby, które na tych marszach uczestniczyły i walczyły o równe prawa kobiet i mężczyzn, zostawić samych sobie, tak? Bo tam się idzie i się udaje, że się jest z nimi, a kilka dni temu ci wszyscy ludzie zostali, można powiedzieć, zdradzeni przez jedną stronę opozycyjną. To samo dotyczy sądów, to samo dotyczy prokuratury i wielu, wielu innych sfer naszego życia, które gdzieś tam są przez lewicę krytykowane. I jednym ruchem tak naprawdę powiedzieliśmy wszystkim Polakom, a nie oszukujmy się, panie redaktorze, przecież po to są partie polityczne, żeby sprawować władzę, żeby realizować swój program polityczny.
Ale to nie jest tak, panie prezydencie, że oto posłowie w Sejmie zagłosowali za mądrym rozwiązaniem, tak samo jak radni w Sejmiku czasem głosują za mądrymi rozwiązaniami?
Ale myślę, że radni w Sejmiku, tak jak i u mnie w Radzie Miasta, niezależnie od opcji politycznych, głosują razem za mądrymi rozwiązaniami i nie ma w tym nic złego. Tylko, panie redaktorze, akurat w tym przypadku no, to nie jest, inaczej powiem, może to jest mądre rozwiązanie, któremu brakuje jeszcze wielu dodatkowych dokumentów, żeby to mądre rozwiązanie wprowadzać w życie. Tak, ja bym to tak nazwał.
Panie prezydencie,
Nie mamy dzisiaj dodatkowych dokumentów, które będą świadczyły o tym, że te środki będą mądrze wydawane, że będą pod kontrolą społeczną, że będą również trafiały bezpośrednio do mieszkańców naszych wsi, miasteczek, dużych miast, poprzez samorządy, czyli do naszych mieszkańców bezpośrednio i im służyły. I tylko o tym mówimy, bo my nie mówimy, <laughs> jeszcze raz to podkreślam, że te pieniądze są nam niepotrzebne, jak niektórzy chcą nam gdzieś tam wrzucić w tą retorykę, że my głosowaliśmy przeciwko pieniądzom z Unii Europejskiej. Proszę zwrócić uwagę, że wszyscy samorządowcy wtedy, gdy pan premier Morawiecki jeździł do Brukseli, protestowali przeciwko i wspierali pana premiera Morawieckiego przeciwko części Zjednoczonej Lewicy, która mówiła, że tych pieniędzy mamy nie brać. To przecież samorządowcy narażali się często na różne działania opozycyjne, zgłaszanie do prokuratury i tak dalej, protestują poprzez wyłączanie świateł, oflagowanie różnego rodzaju pisma, które żeśmy wysyłali do strony rządzącej. Ja nie pamiętam, żeby Lewica nas tym wszystkim wspierała. To my, samorządowcy, bardzo ciężko narażaliśmy się, często władzy i może przez to niektórzy z nas w ramach RFIL-ów nie otrzymywali środki, które nie powinny być dzielone politycznie, ale jednak wszystkie niezależne instytucje pokazują, że tak dzielone były, bo my nastawialiśmy karku, żeby te pieniądze do Polski trafiły. I dzisiaj samorządowcom, organizacjom pozarządowym, które o te pieniądze walczyły, ktoś powiedział, nie powiem co, wszyscy domyślamy się, co miałem na myśli, my sobie je teraz będziemy dzielić, a wy, że chcecie zaczekać 2 tygodnie, bo my nie mówimy rok, 2, miesiąc. Powiedzieliśmy, 2 tygodnie nam wystarczą, żebyśmy z tym rządem doszli do porozumienia, ale zostaliśmy potraktowani jak zostaliśmy.
Bo sobie rząd znalazł innego partnera i nie potrzebował 2 tygodni oczekiwania na was.
Dokładnie, no ale proszę zwrócić uwagę, że nie potrzebował samorządów, czyli przedstawicieli wszystkich Polek i Polaków. No wszystkich, tych, którzy mają różne zdanie oczywiście w swoich miastach co do tych, którzy zarządzają tymi miastami, trzeba to by też zdać sprawę, ale jednak wszystkie organizacje samorządowe praktycznie jednogłośnie powiedziały: dajcie nam jeszcze chwilę, nie, nie chcemy, nie, to jest wszystko złe. Co więcej, w naszym dokumentach, jeżeli pan je przeczyta, jest podziękowanie dla rządu, że to, co było, nie wiem, tam w lutym czy w marcu poprzez różnego rodzaju negocjacje, jest coraz lepsze, że bardzo szybko zmierzamy do wspólnego stanowiska, do porozumienia. I nagle to zostało wszystko urwane i utrącone, a chcieliśmy jeszcze tak naprawdę szczegóły do tego dokumentu, zwłaszcza, tak jak powiedziałem, w jaki sposób ma podlegać nadzór, plus jeszcze pewne zmiany dotyczące tego podziału grant, kredyt, plus parę rzeczy, które nie są finansowane w ramach grantów, tylko zwrotnie transport, Zielony Ład, służba zdrowia. No te rzeczy nie mogą być finansowane z instrumentów zwrotnych i chyba wszyscy o tym bardzo dobrze wiemy.
Panie prezydencie, to na koniec, czy pańskim zdaniem przywództwo Platformy sobie poradziło z tym problemem i czy przyjdzie czas na przemyślenie tego przywództwa za miesiąc albo pół roku?
Panie redaktorze, każda decyzja, każde głosowanie, każdy wybór, jeżeli chcemy dobrze czymkolwiek zarządzać, musi być przemyślany przed podjęciem decyzji, a potem należy sprawdzić, czy te decyzje były słuszne, czy nie, ewentualnie je gdzieś tam w jakiś sposób poprawić, zrezygnować z pewnych rzeczy.
No i jest coś, jest co poprawiać, jest z czego rezygnować?
Taka jest taka,
Albo z kogo?
no znaczy, panie redaktorze, dzisiaj na pewno wiemy, że nie na wszystkich możemy liczyć. To dzisiaj wiemy w 100% i tutaj nie.
Ale u siebie w klubie, u siebie w gronie partyjnym?
W gronie opozycyjnym jest część opozycyjna, którą możemy liczyć.
O, to tych zostawmy. Ja pytam o Platformę w tej chwili. Czy u was jest porządek do zrobienia?
O Platformie. Panie redaktorze, przed nami na jesień chyba, jeżeli dobrze pamiętam, wybory wewnętrzne od najniższych do wojewódzkich i pewnie pewne zmiany gdzieś będą następować, bo na tym polega polityka i po to są wybory, żeby ewentualne korekty wprowadzać. Także no zdecydowanie pewnie.
Ale pan by dziś nie powiedział, Borys Budka musi odejść.
Nie, w żadnym wypadku bym tak nie powiedział, bo Borys Budka jako szef Platformy został szefem w bardzo trudnym momencie. Został szefem Platformy w momencie, w którym odbywały się wybory prezydenta kraju i mieliśmy ogromny problem, wszyscy dobrze pamiętamy, przez pandemię, przez pewne działania, które się odbywały i musiał podjąć bardzo trudną decyzję, bo mieliśmy bardzo dobrego kandydata, panią marszałek Kidawę-Błońską, no ale sytuacja wokół niej była taka, że trzeba było podjąć bardzo trudną decyzję Pani Kidawa zrezygnowała i trzeba było wybrać kandydata. Okazało się, że nie była super decyzja, ale te decyzje, a potem, panie redaktorze, pandemia i działalność partyjna, no, jakakolwiek inna, jest bardzo utrudniona i była utrudniona.
Dobrze, to historia. Pytam, czy Borys Budka był dobrym człowiekiem na tę sytuację?
Także no, każdą decyzję, ja zawsze tak uważam, można podjąć lepiej, można ją poprawić i trzeba, tak jak pan redaktor chwilę wcześniej powiedzieć, analizować to, co się wydarzyło i wyciągać z tego wnioski. Ja uważam, że za bardzo może zaufał tutaj szef naszej partii swoim partnerom, został w jakiś sposób gdzieś pozostawiony z boku, oszukany tak naprawdę i z tego wyciągnąć wnioski trzeba, ale trzeba i patrzeć do przodu i myśleć o tym, co będzie. A przed nami, panie redaktorze, ciężka praca w Senacie. Mam nadzieję wysłuchanie samorządowców, mam nadzieję wprowadzenie tych rzeczy, o których mówimy, ale zarazem oczywiście rozmowa z rządem. Nie chcemy tego robić poza nimi, chcemy to wszystko pokazywać, o tym mówić, nie zaskakiwać, tak jak my zostaliśmy zaskoczeni i wprowadzić te pewne zmiany, o których mówimy, plus ustawy towarzyszące, między innymi tą ustawę wdrożeniową, tak żebyśmy wiedzieli, jak to KPO będzie się jadło, mówiąc kolokwialnie.
Arkadiusz Chęciński, prezydent Sosnowca, był naszym gościem. Dziękuję bardzo, panie prezydencie, za spotkanie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam pana i wszystkich tych, którzy nas oglądali.